Mamy prawie 8 tysięcy ludzi, którzy przyjechali na kongres po to, żeby się spotykać, rozmawiać. Do tego przyjeżdżają eksperci, politycy z różnych krajów europejskich, z Unii Europejskiej, a przede wszystkim przedstawiciele polskiego rządu w dużej liczbie.
W Katowicach na Europejskim Kongresie Gospodarczym mieliśmy szereg ciekawych spotkań i panel dotyczący elektromobilności. Dla mnie osobiście temat bardzo istotny, priorytetowy, ale też z bardzo ciekawymi uczestnikami.
Panel na temat czwartej rewolucji przemysłowej, niezwykle inspirujący, bardzo ciekawy. Ja próbowałem z punktu widzenia PZL Świdnik, próbowałem pokazać, jak my się w tym odnajdujemy. Bardzo poważne kwestie, bardzo ciekawe jednocześnie, duże wyzwanie również menadżerskie.
Panel Człowiek w centrum uwagi, dość oryginalny tytuł jak na nowoczesną konferencję, w której oczywiście powinny królować roboty, gospodarka 4.0 i sztuczna inteligencja. Duża zgoda, na szczęście duża zgoda panelistów co do tego, że oczywiście rewolucja przemysłowa 4.0 się pojawi i oczywiście roboty i sztuczna inteligencja się pojawią, ale tak naprawdę roboty nie spowodują, że wszyscy staniemy się bezrobotni, natomiast musimy zdecydowanie bardziej uczyć się uczyć, bo będziemy się musieli wielokrotnie w czasie naszej kariery zawodowej dokształcać albo przesuwać na inne zawody.
Jesteśmy organizatorem panelu pod tytułem Bezpieczeństwo i zdrowie w pracy. Są to dwa zagadnienia, które ściśle ze sobą są powiązane. Zdrowie jest to ten czynnik społeczny, który chcemy wskazać jako dobro pracodawców, jako dobro użytkowników i dobro społeczeństwa, ale w kontekście bezpieczeństwa, czyli jak doprowadzić do zapewnienia zdrowia poprzez systemy związane z bezpieczeństwem.
Mieliśmy możliwość uczestniczyć w bardzo ciekawym panelu, gdzie rozmawialiśmy, a na sali było ponad 200 osób, na temat aktualnych działań związanych z organizacją tak zwanej sieci szpitali. Oczywiście miałem możliwość wypowiedzenia się w imieniu Organizacji Zjednoczonych właśnie w Pracodawcach Rzeczpospolitej Polskiej. Szczególnie istotną sprawą na dzisiaj jest rola i miejsce szpitali prywatnych w całym systemie, który ma się rodzić na nowo.
Sugestie, które płyną z kongresu w Katowicach, są słuchane. Niektóre z nich wprowadzane w życie, to wiemy na podstawie doświadczeń, bo to jest 9. kongres.
Niewątpliwie z jednej strony to jest największe wydarzenie gospodarcze w Europie Centralnej, ale z drugiej strony, patrząc po tym, co tutaj się wokół dzieje, no, wydarzenie, które, myślę, daje bardzo konkretne korzyści dla biznesu tutaj w Polsce.